Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, dzisiejsza uroczystość, kiedy obchodzimy ją, aby podziękować Panu Bogu w rocznicę poświęcenia tego naszego kościoła, w którym dzisiaj tutaj jesteśmy, warto przyjrzeć się tym dwóm czytaniom pierwszym, pierwszym i drugie czytanie dzisiaj, pokazujące nam dwa wymiary Kościoła. Pierwszy to ten ziemski, ta budowla. Kiedy Salomon wybudował tą wspaniałą świątynię dla Pana Boga w Jerozolimie, prosił, aby Bóg tam zamieszkał, aby to było miejsce, do którego ludzie mogą przyjść i aby tam zostali wysłuchani, aby też i zostały im wybaczone ich grzechy. I taką właśnie funkcję sprawuje ta świątynia, w której dzisiaj jesteśmy. Już od siedmiuset, ponad siedmiuset lat. Tutaj ludzie przychodzą do tego kościoła, aby wspólnie Panu Bogu dziękować, aby Pana Boga przepraszać, aby Pana Boga prosić. Natomiast w pierwszym liście do Koryntian święty Paweł pokazuje nam dzisiaj obraz, taki duchowy obraz Kościoła, że to nie budowla jest tym właściwym Kościołem, ale to my stanowimy ten Kościół. I to jest jakby widoczne chociażby nawet i w gramatyce w języku polskim, kiedy piszemy Kościół, mówiąc o budynku, piszemy go z małej litery. Kiedy pisz, mówimy o Kościele jako wspólnocie, wtedy piszemy koś-, słowo Kościół z dużej litery czy wielkiej litery. To pokazuje nam pewną prawdę, o której bardzo często gdzieś zapominamy, że Kościół to nie są tylko księża, to nie jest tylko papież, biskupi, ale my wszyscy tworzymy Kościół. I wszyscy tak naprawdę jedziemy na tym samym wózku. Wszyscy jesteśmy powołani do tego, aby kiedyś pójść do nieba. Stanowimy więc ciało Jezusa Chrystusa. On jest głową tego ciała, a my członkami tego ciała. I każdy z nas, jako ten członek ciała, ma do spełnienia określone zadanie. I ważne jest to, co się dzieje w życiu każdego z nas. Bo to nie jest tak, że, że jak cię palec boli, to reszta jest wszystko okej, tylko palec cię boli. No to weź młotek, walnij się w tego palca i zobaczymy, <laughs> czy to tylko cię palec boli, czy w ogóle się czujesz źle. No nie jest tak? No tak właśnie jest, albo się oparzysz, albo coś się stanie, albo nogę się złamiesz, czy, czy rękę, czy coś innego się wydarzy, to, to całe ciało cierpi, nie tylko ta, ten konkretny członek naszego ciała. I właśnie dlatego trzeba pewne rzeczy połączyć. My tworzymy tą wspólnotę jako Kościół. Tutaj w tym wypadku dzisiaj świętujemy Kościół Białogardzki pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, bo takie imię ta nasza parafia otrzymała.
I dlatego tworząc ten Kościół tu wspólny, pamiętajmy o tym, że jedziemy, jak powiedziałem, na tym samym wózku. Mamy różne zadania do spełnienia, ale troska nasza o ten Kościół leży na barkach każdego z nas. To nie jest tylko kwestia księdza, proboszcza czy księży, którzy tutaj pracują, ale każdego z nas. I też to, jak ten Kościół wygląda, bo to, jak on wygląda, świadczy o tym, co się dzieje w nas. Czy nam zależy? Czy chcemy? Czy Bóg jest dla nas naprawdę kimś ważny? To jest pierwsza rzecz. Ale druga rzecz jest jeszcze, jeszcze ważniejsza i o tym dzisiaj mówi sam Jezus w Ewangelii. Taka ta scena przedstawiająca spotkanie Jezusa z Zacheuszem. Miasto Jerycho, jedno z najstarszych miast na świecie. To jest to samo Jerycho, o którym pamiętamy z księgi, z księgi powiedzmy tych księgi Wyjścia, gdzie, czy właściwie to już Księga Jozuego, to się zaczyna, nie Księga Wyjścia, Księga Jozuego, gdzie jest mowa, jak Izraelici przechodzą przez Jordan i zaczynają, zaczynają zdobywać ziemię świętą, ziemię obiecaną. Pierwsze miasto na ich drodze to właśnie Jerycho. Pamiętamy te trąby jerychońskie, które sprawiły, że kiedy, kiedy zadęto wrogi, te mury się rozpadły. I to miasto miało być nieodbudowane. To jest właściwie może nie tyle to samo miasto, gdzieś tam może być ono obok, ale, ale to właśnie chodzi o Jerycho. Na gruzach tego wszystkiego powstaje coś nowego. I teraz widzimy postać człowieka, który, jak słyszymy, jest celnikiem, jest zwierzchnikiem celników, jest bardzo bogaty. Celnicy, dobrze wiemy, kim oni byli w tamtych czasach. Nie chodzi tak jak u nas, że na granicy stali, tylko celnicy to można by powiedzieć taki, taki trochę, trochę urząd skarbowy, trochę mówię, ale bardziej dla okupanta, bo pamiętamy, że Palestyna jest pod okupacją Rzymu. I w tym momencie oni zbierają pieniądze nie dla siebie, dla swojego kraju, ale dla okupanta, dla Rzymian. Przy okazji, przez to, że są też trochę znienawidzeni przez swój naród, no to i dają im to co odczuć. Zawsze ich trochę oszukają, zawsze gdzieś tam swoje muszą dostać, stąd też mieli ogromne majątki, ale w społeczeństwie byli wykluczeni. Nikt nie chciał z nimi się spotykać. Tyle, co trzeba było. Jak trzeba było zapłacić podatek, to trzeba było podejść, ale jeszcze w takim dobrym tonie, bo ludzie patrzą, to trzeba było jeszcze im parę słów nawtykać przy okazji i, i, i z łaski te pieniądze oddać, bo inaczej to zaraz Rzymianie by przyszli i by wymusili to, ten, ten, ten podatek. W każdym razie, że widzimy kogoś takiego, kto też jest ciekawy, usłyszał o Jezusie i chciał go bardzo zobaczyć, ale nie mógł. Nie mógł z powodu tłumu, bo był niskiego wzrostu.
I zobaczcie, że czasami są różne powody, dla którego człowiek nie jest w stanie, jakby, no nie wiem, czai się, boi się, boi się przyjść do Jezusa, boi się przyjść tu do Kościoła. Są i tacy ludzie, którzy już dawno w Kościele nie byli. Ale tak naprawdę to jest kwestia woli, czy, czy my chcemy, żeby coś się w naszym życiu zmieniło. To niby jest trochę z ciekawości. Zacheusz mniej więcej zorientował się, którędy Jezus będzie przechodził, no to szybko poszedł trochę do przodu, wszedł na drzewo, na sykomorę i tam sobie leżał. Chciał tylko Jezusa zobaczyć, nic więcej. Ale kiedy Jezus zatrzymał się, kiedy go zobaczył Zacheusza i powiedział mu po imieniu: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Jak on się ucieszył, jak on zobaczył, że ktoś go widzi, jak ktoś spojrzał na niego z miłością, nie z pogardą, ale z miłością. I to sprawiło, że ten człowiek, w tym człowieku dokonuje się przemiana. Spotkanie z Jezusem odmienia jego życie. Kiedy ludzie szemrają, że o, do grzesznika idzie w gościnę, pewnie zazdrościli, bo im się wydawało, każdy chciał się pokazać, jaki on jest wspaniały, żeby do niego Jezus zaszedł, bo przecież takie tłumy idą, to ktoś ważny, zacny, taki można powiedzieć dzisiejszym językiem celebryta. I teraz no, dobrze kogoś takiego u siebie gościć, bo człowiek zyskuje na prestiżu, a on idzie do grzesznika. Ale Zacheusz mówi: Panie, oto połowę mojego majątku oddaję ubogim, a jeżeli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Okazuje się, że wcale to bogactwo nie było dla niego najważniejsze, że on szukał czegoś innego, że on to, coś, czego szukał, się wykazał, bo się zaangażował, znalazł. Znalazł kogoś, kto spojrzał na niego z miłością, kto go zrozumiał, kto był w stanie mu wybaczyć. I zobaczcie słowa Jezusa, które bardzo często gdzieś tam uciekają. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Dom, tu nie chodzi o budynek, w którym mieszkał Zacheusz, ale tutaj chodzi o właśnie jego całą rodzinę, o tą społeczność, o tą, o tą jego, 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 jego bliskich, tych wszystkich, którzy tworzyli tą, ten dom, którzy tam mieszkali.
I tak samo właśnie ten dom, w którym my jesteśmy, też jest miejscem, w którym i my tego doświadczamy, że Bóg nas kocha. Że kiedy mamy grzechy, to przychodzimy do konfesjonału i w konfesjonale kapłan nam te grzechy odpuszcza, jeżeli za nie żałujemy. Jeżeli jesteśmy głodni, brakuje nam sił, przychodzimy tutaj, Jezus nas karmi swoim ciałem, abyśmy mieli siłę walczyć o niebo. Ale my nie jesteśmy ludźmi świętymi. To Bóg jest święty. My jesteśmy grzesznikami. I Kościół jest takim miejscem właśnie, gdzie grzesznicy przychodzą, aby znaleźć pomoc. Bo żeby przyjąć pomoc Jezusa, trzeba najpierw uznać to, że jestem grzesznikiem i potrzebuję tej pomocy. Jeżeli uważam się za kogoś lepszego, to nie będzie mi pasowało to, co mówi Jezus. I to dzisiaj widzimy. Jak ludziom się dzieje trochę lepiej, jakże często odchodzą od Kościoła, bo im się wydaje, że znaleźli lepsze życie. Ale to jest iluzja. Już w psalmach możemy poczytać o tym, gdzie jest właśnie mowa, że, że najpierw ten, który pisze te psalmy, to on tak wyrzuca z siebie. Panie Boże, jak to jest? Ja idę za Tobą, mi jest tak ciężko, a tamtym się wszystko udaje. Nieraz tak jak się mówi, że, że i byk się ocieli, nie? Bogatemu. Ale potem przychodzi refleksja, kiedy zauważa ten autor właśnie tych psalmów przypisywanych Dawidowi, królowi Dawidowi, że jakże na śliskiej stawiasz ich ścieżce. Jak to potrafi zaślepić człowieka, że zamiast później szukać Pana Boga, szukać pomocy, myśli, że sobie pomoże sam, a potem życie się kończy, się okazuje, że nie. Niektórzy tak mówią, Pan Bóg tak, Kościół nie. To znaczy co? Pan Bóg tak, jaki Pan Bóg? Jeżeli mówimy o tym samym Panu Bogu, to ten Pan Bóg jedyny, który jest, to On założył Kościół po to, żebyśmy mogli tu przyjść i mogli Go znaleźć, bo On tu jest i czeka na nas. I kiedy my jesteśmy razem, się gromadzimy w Jego imię, On tu jest z nami. I On wchodzi w nasze serca. Nie ma innej drogi. Nie ma innej drogi do nieba. Chyba że ktoś sobie ma swojego Boga, którego sobie wyobraża, takiego, który zawsze go będzie chwalił, który zawsze będzie mówił, tak, tak, dobrze, ty masz rację, to nie twoja wina, to zawsze inni są winni. No ale takiego Boga nie ma. A zatem, kochani, pytanie, co my z tym zrobimy? Zobaczcie, tutaj jest mowa, jak Pan Jezus poszedł do Zacheusza, ale jest taka inna scena, w którym Pan Jezus powołuje jednego z uczniów swoich, Mateusza, też celnika. I kiedy spojrzał na niego z miłością i powiedział, pójdź za mną, on to wszystko zostawił i poszedł za Jezusem. I potem czytamy, że, że w domu Mateusza przyszło wielu celników i grzeszników. Jedli, pili z Jezusem, rozmawiali.
Ale tylko Mateusz poszedł dalej za Jezusem. A oni wrócili do swojego życia. Bo do kościoła też tutaj wchodzą różni ludzie. Ale jeżeli ktoś nie ma pragnienia pójścia do nieba, jeżeli ktoś nie pokochał Pana Boga, to przyjdzie, wyjdzie i tak naprawdę nie czuje się w ogóle związany. To jest taka, nie wiem, gra pozorów, coś, coś niebywałego. Potem ludzie przychodzą, bo oni się z kościoła wypisują. No ale pytanie, czy oni w ogóle w tym kościele byli? To jest, kochani, tragedia. Jak dzisiaj świat, mentalność tego świata, jak diabeł dzisiaj króluje w tym wszystkim. Ale my się nie boimy, bo my wiemy, że droga do nieba jest trudna, jest stroma, kamienista, wąska i brama jest ciasna. My jednak przychodzimy tu do tego kościoła, bo ufamy Jezusowi, bo On powiedział, jak Mu zaufamy, to nas przeprowadzi. Mimo słabości, mimo naszych grzechów, będziemy mogli do nieba wejść, bo On uleczy to, co boli, On wypali to, co jest złe, On poustawia wszystko na właściwe tory i zaniesie nas wtedy, kiedy sami nie będziemy mieli siły. Bo taki jest ten nasz Bóg, któremu zaufaliśmy. I stanowimy Jego Kościół, bo to jest nasza droga do zbawienia. Dlatego, siostro, bracie, zadaj sobie pytanie, dlaczego tu przychodzisz? Czy chcesz pomocy? Jeżeli chcesz, to powiedz to Jezusowi, a On ci tej pomocy udzieli. A jeżeli przychodzisz, nie wiesz po co, to sobie pewne rzeczy przemyśl, bo do, dla obowiązku serce się nie otwiera. Serce otwiera się dla przyjaciół, a Pan Bóg nie włamie się nikomu do serca. Przyjdzie, kiedy to serce otworzymy. Trzeba więc, tak jak ten Zacheusz, czasami wybiec trochę wcześniej, pomyśleć, wybiec, wejść na to drzewo, aby Jezusa zobaczyć. Bo kiedy my zobaczymy Jezusa, wtedy zauważamy, że i On cały czas widzi nas i zna nas po imieniu. Nie jesteśmy jakąś statystyką, ale zna nas po imieniu. Bo kiedyś, kiedy rodzice przynieśli nas tutaj do tego kościoła czy do innego kościoła, do chrztu, kiedy kapłan polał naszą głowę wodą chrzcielną i wypowiedział słowa nasze imię, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, to wszystko się w naszym życiu zmieniło. Umarliśmy dla świata, dla siebie, a odrodziliśmy się jako nowe stworzenie przeznaczone do nieba, do życia wiecznego. Wykorzystajmy więc szansę, którą otrzymaliśmy. Bo Bóg pomoże. Jeżeli chcemy, pomoże. Ale jeżeli nie chcemy, to nam się do serca nie włamie. Amen.